Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Czas na pierwsze takie grubsze podsumowanie powłok Aqua, Aqua dziewięć H i Aqua Pro. Dzisiaj jestem razem z Kubusiem, ze względu na to, że Kubuś dzisiaj umyje auto, ja muszę uciekać. No i zobaczymy, jak po pół roku sprawdzają się te dwie powłoki. Tam w międzyczasie wrzucaliśmy Wam jakieś update'y na Instagramie. Też możecie obejrzeć pierwszy odcinek, gdzie była aplikacja, zresztą Kuba kładł te powłoki na Mazdę. Co prawda przebieg nie jest duży, bo jedynie cztery tysiące kilometrów, więc nic spektakularnego. Natomiast no, uważam, że po pół roku warto zobaczyć, co w trawie piszczy. Prawdopodobnie nie będzie trzeba tutaj robić odkamieniania, natomiast w planach jest na pewno odsmolenie, deironizacja.
To podstawa, tak. Jeżeli nie będzie trzeba, zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
No właśnie.
Jeżeli będzie dużo kamienia, to odkamienimy. Jeżeli nie, bo będzie wszystko bardzo dobrze wyglądało, będzie hydro, to zostawimy na razie bez odkamienienia, bez odkamienienia, żeby obserwować to w czasie.
Dokładnie. No i na koniec oczywiście wrzucimy Aqua Boostera. Jedni powiedzą, że no, ale to wtedy nie jest jakby pełny test powłok, no bo już Aqua Booster będzie nam hydrofobował.
Podgląd.
Natomiast też Wam przypomnę, że był taki odcinek natomiast na, na temat Aqua dziewięć H, gdzie pokazaliśmy Wam, jak ta powłoka sprawdza się po chyba tam było, nie wiem, dwa, dwa i pół roku było na, na Kolcie u Lipy?
Możliwe, możliwe, no.
Coś takiego, chyba dwa i pół roku i to było totalnie niedbane, tam nie było boosterowane. Tutaj sobie założyliśmy, że będziemy starać się pielęgnować tak jak należy, yy, więc myjemy to auto mm, może nie ultra często, bo ono nie robi jednak dużych przebiegów, chociaż jak zobaczycie, tym razem jest naprawdę mocno, mocno zabrudzone. Po osuszaniu zazwyczaj nie kładliśmy żadnego chudeka, tylko po prostu yy, osuszałem to auto, bo głównie ja, ja myłem tą Mazdę. Natomiast dzisiaj, w związku z tym, że to jest te pół roku serwis, wrzucimy na koniec tego Aqua Boostera.
Bo ten booster też pokaże nam tak, jeżeli e, byśmy aplikowali tą powłokę, przyjeżdżali regularnie na ten serwis i kładli tego boostera, to jest taki realny podgląd, jaka jest trwałość tej powłoki, no bo tak się powinno o nią dbać, także tak samo to zobaczymy podczas odpowiedniej pielęgnacji.
No dokładnie, dokładnie. Jedni powiedzą to, co już wcześniej powiedziałem, że no dobra, ale booster hydrofobuje. Natomiast jeżeli to auto i tak do Was wróci na serwis po kolejnym tam okresie, tak pół roku, czy być może jeżeli te przebiegi były małe, to kolejny serwis warto zrobić rzadziej, co osiem dziesięć miesięcy. To wszystko jest płynne. Natomiast no, po mocnym takim oczyszczeniu powłoki, czyli jak pójdzie Wam no, w naszym przypadku Vasco, później Vampire Liquid, ewentualnie jakieś odkamienienie Water Spot Removerem, który jest wiadomo mocno kwaśnym produktem, to tak czy inaczej z tego boostera już tutaj dużo nie zostanie, więc tak czy inaczej i tak ocenicie, jak działa Wam w rzeczywistości ta powłoka. Pamiętajcie jednak, że jeżeli kładziecie te powłoki dla klientów bądź też dla znajomych, ale którzy nie są freakami detailingowymi, to ma po prostu działać, a jeżeli ma działać, to musimy o to po prostu dbać jak należy.
Dobrze powiedziałem?
Bardzo dobrze.
No to zabieramy się za mycie, a właściwie ty. Tak jak powiedziałem, nie mogłem być w trakcie mycia, także Kubuś tutaj ogarnął cały temat. Ja zobaczyłem sobie te ujęcia, zresztą no, głównie ja myję to auto, więc jakby wiem, jak się zachowywało jeszcze tam jakiś miesiąc, miesiąc czy półtora miesiąca temu, bo ostatni raz chyba wtedy było myte ręcznie. Natomiast dzisiaj nas interesuje kwestia tego, tego serwisu i tak patrząc na tych ujęciach wygląda to bardzo, bardzo dobrze, nie? Kuba, powiedz ty jeszcze jak...
No nie, no powłoka podczas mycia zachowywała się Rewelacyjnie.
Jak jeszcze do, doły, bo to nas najbardziej interesuje. Doły drzwi.
Tak, spryskaliśmy sobie na początku Vasco, żeby rozpuścić smołę i zrobiliśmy z Damianem takie ujęcie, gdzie przejechałem samą myjką ciśnieniową po lakierze, żeby pokazać, jaki jest stopień dopłukiwania się samej tej powłoki bezdotykowo.
No. Tak. No ale Vasco też ruszyło dużo brudu.
Tak, ruszyło, no natomiast i tak w jakimś dużym stopniu jest to zasługa po prostu samej powłoki.
Tak.
Eee, mamy też ujęcie po prewashu, jak to wygląda samo hydro. Wiadomo, te doły są zabrudzone gdzieś tam od tego poziomu kramek, także ta hydro jest trochę słabsze.
Ale było.
Wiadomo, że tak będzie.
Ale było.
Miejscami tak, trochę gorzej było za przednim kołem, im dalej było trochę lepiej.
Standard. Mhm.
Góra działała, ale też wiadomo, że z trochę z opóźnieniem to wszystko było brudne. Umyliśmy spłukanie podczas mycia, było czuć minimalną taką różnicę pod rękawicą, nie było to nic wielkiego. Natomiast jeżeli chodzi o samą śliskość, wydaje mi się, że dziewięć H było delikatnie bardziej śliskie.
No właśnie, no i znowu wracamy do tego tematu.
Nie było to tak, coś dużego, natomiast
Czyli, czyli ta granica też ci przerwę jeszcze się trochę zatarła, bo ja pamiętam na początku była dosyć spora, czyli w tej chwili już to się właściwie wyrównuje nam.
tak. Tak, no pamiętam, że robiliśmy z tamtej strony, mieliśmy tą dziewięć H, przeszedłem na to, mówię, tam nie wiem, czy nie jest to po prostu trochę bardziej ślisko.
Inaczej troszkę, inaczej troszkę jest.
Nie jest to coś, co jest mega, uważam tutaj ważne, że ta różnica jest taka ogromna, jest minimalna i to po prostu zaznaczam, że była.
No i tak teraz pójdzie booster, więc i tak to się wyrówna wszystko, nie?
Umyliśmy, tak, umyliśmy to szamponem, spłukaliśmy, widać było, że ta powłoka mhm. wstała, działała wszędzie. Doły, progi, za przednimi kołami, za tylnymi, przód, tył, wszystko było naprawdę w bardzo zadowalającym stopniu działające.
Ja pamiętam jak
O.
ostatnio jak myłem właśnie to progi też świetnie się do, dopłukiwały, nawet jak byłem na bezdotyku, to tak samo yy, to się super do...
No naprawdę, bez, bez problemu.
Więc poziom i yy, nie widać żadnych różnic między dziewięć H a Pro, jeżeli chodzi o domywanie.
Nie, patrzyliśmy tutaj podczas nagrywania na przykład poziom hydrofobowości na masę.
No.
Wydawało mi się, że dziewięć, że ta powłoka Pro będzie miała to hydro trochę takie cieśniejsze, bardziej okrągłe krople i będzie ich zostawiało więcej, natomiast podczas mycia z myjki to wszystko było bardzo porównywalne i nie widziałem, lejąc z jednej strony, z drugiej, po bokach, może gdzieś zostawało trochę więcej wody, z drugiej trochę mniej, ale te ilości były na tyle małe, że stwierdziłem, mhm.
Okej.
że to jest raczej mało istotne.
Czyli na świeżo dziewięć, yy, na Pro na świeżo na pewno bez żadnego podbijania jest, jest bardziej hydrofobowa i o tym możecie yy, posłuchać i zobaczyć to na tym pierwszym, yy, w tym pierwszym odcinku.
Powłoka działała super. Tak.
Natomiast teraz mówisz, że też...
Dosyć się wyrównało.
Znaczy ja na tych filmach widziałem jednak, że ciu, może ciutkę w stronę Pro, tak? Ta hydro.
To też jest ta kwestia, w którą stronę się skończy płukanie i tak dalej, to takie rzeczy.
Ale nie jest to już aż tak drastyczna, drastyczna różnica.
Tak, tak. Jedna i druga działa w bardzo dobrym stopniu. Ja też na przykład zwracam uwagę na to, w jakim stopniu jest ten taki okrąg przy momencie, w momencie, w którym woda uderza w panel.
No tak, dokładnie.
Takich takiej tafli. I wszędzie ta woda rozbija się dosyć szybko.
No bo im większy, tym bardziej tafluje się. Szybko, no właśnie.
Także ta powłoka widać, że jest świeża i jeszcze na pewno trochę, trochę pochula. Musi, musi.
No, to, to długo pojeździ. No warto też dodać, że to auto jest akurat garażowane, więc to też jest zawsze na plus, ale też...
Widać na filmiku, w jakim stopniu był zabrudzony rzecz samochodu, no bo to też jest dosyć mocno istotne.
Ale było bardzo, no właśnie, ale było teraz bardzo, był zabrudzony i tak naprawdę przez jakiś okres, mimo że robił małe przebiegi, to ten brud na nim leżał i to pamiętajcie, że też zawsze może negatywnie wpływać na y, działanie powłoki i jeżeli auto właśnie długo stoi z tym brudem, nagle okazuje się przy myciu, kurczę, powłoka nie działa. Tutaj nie ma absolutnie tego problemu. Widzieliście, że i, i, no i dziewięć H i Pro działa świetnie. Co z odkamienianiem?
Jeżeli z odkamienianiem, e, sprawdziliśmy tylko po błotniku z jednej i z drugiej strony, żeby mhm.
Poszło czy nie poszło?
sprawdzić, czy to odkamienienie w ogóle cokolwiek daje. Hydro było na takim poziomie przed odkamienieniem, że zostawiliśmy to nawet przy myciu, nie było widać, że ta woda gdzieś zostaje, gdzieś się zaczepia o ten kamień, który już na lakierze jest. Także stwierdziliśmy, dobra, nie ruszamy, zostawiamy tak jak jest.
No tak.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądać przy następnym serwisie i
No pewnie. I o tym też, i o tym też właśnie pamiętajcie, bo dużo osób chce, jak jest chociaż delikatne pogorszenie hydro, to próbujecie już robić odkamienianie. No nie ma sensu, jeżeli już ewidentnie ta woda zaczyna nam się zatrzymywać, bo jest dużo tego kamienia, nie spływa tak równo, no to wtedy owszem warto zrobić to odkamienianie.
tak, no też warto pamiętać, że jeżeli ten kamień jest w małym stopniu i się ją, jego już w tej wcześniejszej fazie odkamieni, przy następnej, przy każdym kolejnym serwisie też jest łatwiej, a nie w momencie, w którym ten lakier już jest dosyć mocno podmęczony, mordować się i próbować na siłę ściągać, bo już wtedy może być za późno i ten kamień starszy nie zejdzie.
Mhm. Dokładnie. Tak. Dokładnie, więc tu jest jakby kwestia obserwacji, sami musicie podjąć decyzję, czy warto, czy nie warto w tym przypadku, ale nie bądźcie też nadgorliwi. Ja nawet czasami słyszę od Was takie pomysły, że już po miesiącu chcecie odkamieniać. Pamiętajcie, że odkamieniacze to są mocne kwasy. No i niestety każda pojedyncza ingerencja takim mocnym kwasem na pewno daje jakiś uszczerbek tej powłoce, mimo że my tego jakoś mocno nie widzimy, ale pewnie długofalowo może przynieść to jakiś tam ujemny skutek, więc jeżeli nie trzeba, a w tym przypadku nie trzeba było, to jak widzicie nie robiliśmy. No i co, na koniec poszedł oczywiście po myciu boosterek Aqua Booster, czyli jakby zgodnie z systemem, chociaż nie ukrywamy, że my tego boostera mieszamy też przy różnych innych powłokach, no bo jednak wiemy, że to fajnie podbija hydro, dobrze podbija wygląd.
Boosterek. Booster. No i trwałość też. No ja zawsze mówię, zawsze czy myjecie, czy robicie zwykłe mycie, czy już na pewno jak robicie serwis powłoki, zawsze coś na ten lakier warto położyć, bo w pierwszym stopniu, w pierwszym momencie wtedy dostaje to, co leży na samym wierzchu, a nie bezpośrednio powłoka.
No i jest trwałe.
Także wiadomo, że booster leży długo, także jest najbardziej wskazany, jakby dedykowany do, do tej powłoki, no ale najbardziej bym się schylał ku temu, żeby to jednak tutaj położyć.
Dokładnie.
Nie?
No i To tyle, jeżeli chodzi o te walory użytkowe. No i też z perspektywy czasu, tak jak właśnie myłem, płukałem na bezdotyku, naprawdę, mimo że jest to, no jest to białe auto, więc widać dużo, dużo brudu, tak? Bo na tym nie widać rys, tak, szczególnie na białej perle, ale widać ten brud, to mimo wszystko to auto dużo łatwiej jest utrzymać na pewno w czystości, zarówno przy Pro, jak i przy powłoce dziewięć H. I yy, pamiętajcie też, że na białym zawsze ciężko osiągnąć jakiś fajny efekt takiej głębi. I tutaj, no i tutaj akurat Pro pokazała swojego pazura, no bo już wtedy mm, jak aplikowaliśmy Pro, wyglądała lepiej.
Tak.
Teraz jak poszedł boosterek na całość, to ja mam wrażenie, że całe auto wygląda naprawdę dobrze, bo booster też ma jednak takie właściwości y, przyciemniające i on daje dużo takiej głębi, więc niezależnie czy poszedł na Pro, czy na y, dziewięć H, to widać naprawdę, nawet teraz tutaj jak sobie patrzę na ten błotniczek, są fajne załamania, nie?
No i też tutaj akurat w tym przypadku fajnie, że jest biała perła, bo wybaczyła trochę, no bo booster wiadomo, że się potrafi pomazać, trochę jest taki ciężkawy. Tutaj dało go się dosyć łatwo wyciągnąć, także uprzyjemniło to wracać, lakier, lakier uprzyjemnił.
Nie no, tutaj to jest zmiana. Yy, no booster jest taki, ja bym powiedział, że nie jest trudny, tylko jest, yy, może być trudny w niektórych przypadkach. A, a i szczególnie jeżeli ktoś nie, uży, nie, nie uważa na pewne kwestie typu ilość produktu, czy do, małe powierzchnie, nie patrzy w latarkę, no to owszem, tak, wtedy może sprawiać trudność.
Nie patrzy w latarkę.
Natomiast zresztą o boosterze też był już odcinek. Także ja cieszę się, że to wszystko działa jak należy. No tak jak mówię, dosyć mały przebieg. Mam nadzieję, że teraz może uda się trochę podbić go. Wygląd rewelacyjny. Ja, no i tutaj nie ma żadnego problemu z zakamienieniem, tak?
Bardzo jestem zadowolony z poziomu, jak ta powłoka w ogóle wygląda i działa na razie, także jest
Okej. Zobaczymy, jak to będzie teraz z tymi przebiegami. Jeżeli nadal będą takie małe, to kolejny ten update i serwis zrobimy nie po sześciu, tylko myślę, że po ośmiu, dziewięciu e, miesiącach. To wszystko.
wszystko, no.
To tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. E, Piszcie swoje uwagi w komentarzach oczywiście, jeżeli macie jakieś doświadczenia z powłoką dziewięć H, czy również z powłoką Pro, jeżeli oglądają nas osoby studia, które mają akredytację. Będziemy wdzięczni za wszystkie Wasze sugestie, żeby cała ta baza wiedzy się tam tworzyła pod filmami w tych komentarzach. Dzięki jeszcze raz za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!